Witam, witam w kolejnym odcinku U F O Historii. Dziś zajmiemy się niepublikowanym dotąd, a niezwykle ciekawym przypadkiem z okolic Góry Ossona, uznawanej za miejsce, gdzie regularnie obserwuje się obiekty U F O i za taką częstochowską strefę X. Do wydarzeń doszło jesienią dwa tysiące czternastego roku, a w ich trakcie zanotowano między innymi oddziaływanie zaobserwowanego obiektu na samochód i elektronikę. Zostańcie ze mną przez kilkanaście najbliższych minut i posłuchajcie, co się wówczas wydarzyło. Nim zaczniemy, tradycyjne podziękowania dla donaterów, którzy wspierają moją pracę, dla komentatorów dopingujących do kręcenia dalszych odcinków i dla czytelników Nieznanego Świata. Czekam też na wasze listy, relacje i propozycje audycji. Zaczynajmy! Jeżeli interesujecie się zjawiskiem U F O albo jesteście wiernymi słuchaczami Radia Paranormalium, nie jest wam obcy temat anomalnej strefy wokół Góry Ossona w Częstochowie. Formalnie wszystko zaczęło się tam w sierpniu dwa tysiące drugiego roku od obserwacji, jakiej dokonał u jej stóp Grzegorz Tarczyński wraz ze swoim ojcem i bratem. Było to pierwsze nagłośnione na cały kraj zdarzenie stamtąd, natomiast trzeba powiedzieć, że do dziwnych incydentów dochodziło tam dużo, dużo wcześniej. Jeżeli chodzi o to wydarzenie z dwa tysiące drugiego roku, to w dużym skrócie przebiegało ono tak. Grzegorz udał się tam po telefonie od brata, który pracował u podnóża góry. Twierdził, że obserwuje taniec dziwnych, świetlistych obiektów nad okolicznymi polami. Po przyjeździe na miejsce z lornetką przez długi czas panowie obserwowali manifestację U F O, aż zrobiło się naprawdę późno i musieli wracać do domu, by rano wstać do pracy. Grzegorz mówił, że to, co pojawiło się nad polami, wyglądało jak dwa czerwone obiekty, jeden większy, drugi mniejszy, które znajdowały się w jakimś układzie wokół siebie, raz na jakiś czas się do siebie zbliżając. To był taki pierwszy aspekt tego zdarzenia. Potem był drugi, bardziej sensacyjny. Otóż kiedy Grzegorz z ojcem odjechali z miejsca zdarzenia spod góry Ossona, to potem Grzesiek skręcił w jedną z dróżek odchodzących od głównej drogi, tej drogi, która prowadzi wprost do Częstochowy. Za polami, gdzie widoczne było U F O, leżała dzielnica Mirów. I Grzegorz, kiedy wjechał w tą dróżkę taką nieutwardzoną, zaczął wysyłać sygnały świetlne w stronę U F O, światłami samochodu. Jeden z tych obiektów miał odpowiedzieć mu taką samą sekwencją błysków, dosłownie jak w filmie. O tym, co działo się potem, w tym o zgłoszeniu kontaktu z U F O na policji w Częstochowie, możecie posłuchać sobie w specjalnym odcinku Debat Ufologicznych, gdzie Grzegorz o tym wszystkim opowiedział. Link znajdziecie pod spodem. Nie wykluczam też, że pewnego dnia Grzesiek może zaszczyci U F O historię swoją obecnością. Kilka lat później, po opisanych tu wydarzeniach, spotkaliśmy się z Grzegorzem. Pojawiły się pierwsze publikacje na ten temat w internecie, potem w lokalnej prasie.
Wreszcie w ogólnopolskich portalach i między innymi w Nieznanym Świecie. Tak narodziła się legenda Góry Ossona, żywa i istniejąca do dzisiaj. Mówię legenda, bo miejsce to rzeczywiście, sądząc po wpisach w internecie, ale i tym, co się na mieście opowiada, stało się punktem wpisanym w folklor miasta. Nie ukrywam, że mieliśmy z Grzegorzem w powołaniu tej legendy udział, ale nie traktujcie tutaj słowa legenda w wymiarze pejoratywnym. Nie, nie. Chodzi o lokalną, miejską legendę, nadal żywą, opartą o prawdziwe wydarzenia, po nagłośnieniu których zaczęliśmy otrzymywać kolejne relacje świadczące o tym, że tam coś dziwnego się dzieje, ale nie zawsze w wymiarze takim, jak wiele osób myśli. Musicie jeszcze wiedzieć kilka rzeczy. Otóż miejsce to dość mocno się zmieniło przez te wszystkie lata. Jeżeli nie znacie tematu, to może kilka słów wprowadzenia. Otóż Góra Ossona jest górą tylko z nazwy. To co prawda najwyższe wzniesienie w granicach administracyjnych Częstochowy, ale de facto to niewielkie wzgórze wapienne złożone z dwóch części, naturalnej i usypanej sztucznie, aby umieścić tam potem zbiorniki ogromnej przepompowni na potrzeby sąsiedniej huty. W przeciwieństwie do okolicznych wzgórz Osony, jak niekiedy nazywają ją miejscowi, mówią na nią nie Góra Ossona, tylko po prostu Osona, nie porastał wysoki las. W czasach, gdy odwiedzaliśmy tamto miejsce, wyglądało ono zupełnie inaczej niż dzisiaj, kiedy to obecnie po prostu natura srogo wdziera się na ten obszar. Tak naprawdę wzgórze nie jest już nawet miejscami widoczne z drogi prowadzącej tuż pod nim, zresztą bardzo ruchliwej drogi. Co jeszcze musicie wiedzieć? Otóż Góra Ossona, chociaż położona jest na północnym krańcu Jury Krakowsko-Częstochowskiej, no to wygląda raczej na jakiś postapokaliptyczny schron niż urokliwą skałkę, bo to jest takie miejsce pełne paradoksów. W kaplicy na górze mieliśmy figurę Maryi, w zboczach betonowe ściany, a gdzieś w chmurach rzekome U F O. Ale powracając do opisu, na szczycie góry Ossona znajdowała się dawniej taka studzienka z betonową kopułą, która potem uległa zawaleniu. Było to bardzo klimatyczne miejsce na swój sposób, takie, do którego ściągała młodzież, fotografowie, no i od około dwa tysiące piątego szóstego roku skywatcherzy i miłośnicy U F O. Wiem, że zasiadali tam, wiem, że puszczali czasem lampiony, drony i wiem, że niekiedy ożywiało to pogłoski o tym, że na górze Ossona nadal dzieją się dziwne rzeczy. Dzisiaj odwiedzin góry nie polecam, jeżeli nie jesteście lokalsem albo grzybiarzem. Po pierwsze, miejsce utraciło wiele uroku, po drugie, to są ruchliwe tereny przemysłowe. Naprzeciwko góry mamy kombinat metalurgiczny, umownie zwany hutą i jej poszczególne części, także park przemysłowy. W tamtych okolicach dodatkowo bardzo często czuć charakterystyczny zapach, który może nie odpowiadać wszystkim osobom. No i przede wszystkim okolica strasznie zdziczała. Tak się rozgadałem, ale powiem wam jeszcze dwie rzeczy. Otóż między legendą Góry Ossona a naszymi ustaleniami jest pewna rozbieżność. To nie góra jest centrum dziwnych wydarzeń, tylko jej najbliższe, ale też te trochę dalsze okolice.
Góra Ossona jest takim jakby punktem orientacyjnym, symbolem. To nie jest też tak, że dzieją się dziwne zjawiska na samym wzniesieniu i często nawet nie dzieją się za bardzo wysoko w powietrzu, tylko nisko nad ziemią. Kolejna rzecz. Otrzymaliśmy naprawdę wiele zgłoszeń o dziwnych zjawiskach z tego rejonu, choć de facto ten najbardziej gorący obszar, gdzie dochodzi do dziwnych wydarzeń pomiędzy górą Ossona a górą Prędziszów, jest niezamieszkały. Wiele osób tam jednak przejeżdża po prostu do pracy. Trzecia sprawa. Zjawiska powietrzno-atmosferyczne wokół wzgórza Ossona i w okolicach występują od dawna. Jak mówi jedna z hipotez, Prędziszów, wspomniany, który jest także kamieniołomem, został nazwany właśnie tak, ponieważ działy się tam rzeczy przedziwne. To właśnie tam doszło do zdarzenia, na którym się dzisiaj skoncentrujemy, ale jak powiedziałem, jest to bezpośrednie sąsiedztwo góry Ossona i niejako część tej strefy anomalnej. Zresztą bardzo łatwo to sobie przeanalizować na mapach. Dodatkowo nie wiem, czy pamiętacie, ale w jednym z odcinków mówiłem o dziwnym obiekcie, wielkiej kuli światła, którą widziała gdzieś prawdopodobnie po wojnie moja prababcia. Otóż było to też mniej więcej na obszarze tej strefy anomalnej, jakieś dwa trzy kilometry na wschód od góry Ossona, a podobnych relacji było tam znacznie więcej. Jeżeli chodzi o charakter notowanych tam anomalii, to jest on dość szeroki. Od kul światła, jak ta w przypadku Grzegorza, po obserwację małych, białych kulek kilkadziesiąt metrów nad ziemią, jedną z takich widział w świetle dnia mój znajomy, poprzez relacje o jakichś dziwnych słupach w powietrzu czy rozbłyskach nad wzgórzem, o których mówiło mi wiele osób i nie miały one związku na przykład z wyładowaniami atmosferycznymi. Trzeba też wiedzieć, że jak wspomniałem, po tym jak góra zyskała sławę, wiele osób puszczało tam lampiony albo drony. Stąd czasem pojawiały się jakieś relacje, że znowu coś się tam dzieje, a przyczyna tego była zupełnie inna. Zdarzenie, o którym wam za chwilę opowiem, jest z wielu powodów szczególne. Po pierwsze, wpisuje się ono nieco w te starsze relacje z rejonu Góra Ossona Prędziszów. Ponadto jest drugim najbardziej rozbudowanym zdarzeniem anomalnym z tego właśnie rejonu. O pozostałych, tych drobniejszych, kiedyś przy okazji wam opowiem. Relacją dysponuję w formie tekstowej. Umieszczona była w moim archiwum i do tej pory z jakichś powodów nie doczekała się publikacji, choć może gdzieś w skrócie kiedyś o niej wzmiankowałem na antenie Radia Paranormalium. Świadków obserwacji było co najmniej czterech. Co najmniej, bo prawdopodobnie ktoś to jeszcze obserwował na kamerach monitoringu. Ale pomimo prób zasięgania języka nie udało mi się dotrzeć do pracowników ochrony, którzy również byli tamtej nocy świadkami obserwacji obiektu, który, jak się okazało, pojawił się w dwóch oddalonych od siebie lokalizacjach. Głównym świadkiem i informatorem był częstochowianin, mieszkaniec dzielnicy Aniołów, pan M., który chciał zachować anonimowość. Zacytuję wam obszerne fragmenty jego relacji, ponieważ zawsze, moim zdaniem, opis świadka lepiej obrazuje nam zdarzenia od takiej sztucznej, suchej analizy.
Świadek pisał, cytuję: Dotarłem do państwa przypadkiem, ale chciałbym podzielić się dziwną obserwacją czegoś, co wprawdzie nie wyglądało jak U F O, ani nie leciało wysoko, natomiast spowodowało awarię mojego samochodu oraz interwencję służb ochrony Huty Częstochowa. Cała rzecz miała miejsce w dniu dwudziestego trzeciego listopada, niedziela dwa tysiące czternastego roku, pomiędzy godziną trzecią a czwartą rano. Jeździliśmy wraz z narzeczoną w okolicach Olsztyna i chcieliśmy wracać przez Mirów do Częstochowy. Kiedy okazało się, że w miejscowości Srocko minęliśmy drogę na Mstów, postanowiłem już nie wracać, tylko jechać przez dzielnicę Zawodzie. Dochodziła godzina trzecia, ale partnerka prosiła, abym gdzieś na chwilę zjechał. Za potrzebą. Wybrałem starą drogę do Huty, jadąc od Srocka w lewo na takim ostrym zakręcie. Koniec cytatu. Świadek relacjonuje następnie, że wjechał na wspomnianą drogę, zakręcił, a potem wysiadł z auta. Warto dodać, że wskutek wycinki tamten rejon dziś już wygląda nieco inaczej. I dodajmy, że nie jest to miejsce, które bezpośrednio sąsiaduje z górą Ossona. Na szczyt góry jest stamtąd jakieś, nie wiem, półtora kilometra. Ale wróćmy do tego, co miał do powiedzenia świadek, który, przypominam, wysiadł ze swojego B M W z rocznika dwa tysiące dziesiątego. Cytuję. Po chwili usłyszałem trzaski i syczenie, jakby ulatniał się jakiś gaz. Początkowo myślałem, że ten dźwięk dobiega z huty, tym bardziej, że przy ogrodzeniu jest jakaś stacja, ale okazało się, że widać jakby płomień unoszący się dosłownie nad ziemią jakieś trzydzieści czterdzieści metrów przed maską mojego auta. Wystraszyliśmy się, po czym wsiedliśmy szybko do samochodu. Okazało się, że to coś strzelało jak suchy chrust oraz syczało. To niewielka petarda. Wtedy tak myślałem. Przeraziłem się jednak, kiedy zaczęła lawirować przed samochodem totalnie bezwładnie. To syczenie i trzaski były tak głośne, że będąc w zamkniętym aucie były naprawdę mocno słyszalne. Po chwili to coś znikło, za to przy płocie pojawił się samochód, biały Peugeot, którym podjechała ochrona huty. Mrugnęli mi światłami, więc wysiadłem. Wysiedli panowie, pytając, co ja tam robię i dlaczego używam jakichś środków pirotechnicznych, bo oni dostali informację z monitoringu, że puszczam jakieś petardy. No więc im wytłumaczyłem, że nie puszczałem żadnych petard i ten jeden ochroniarz potwierdził przez telefon, że ten ognik, czyli obiekt, nadleciał w ogóle z innego kierunku i że ja nie mam z tym nic wspólnego. Kiedy rozmawiałem z ochroną, drzwi do mojego auta były otwarte, a narzeczona zgasiła silnik, by słyszeć rozmowę. W jej trakcie pracownik ochrony poradził, żeby jak najszybciej stamtąd jechać, bo już podobno kilka dni wcześniej widziano tam jakieś błyski czy ogień. Ochrona odjechała. Kiedy wróciłem do samochodu i chciałem odjechać, okazało się, że bateria jest silnie rozładowana. Także rozładowany jest telefon mój i mojej dziewczyny. Moją uwagę zwrócił fakt, że kiedy ochrona podjeżdżała, zgasła również lampa sodowa, która oświetlała teren przy ogrodzeniu. Mało tego, kiedy samochód ochrony stał przy płocie, jego silnik zaczął się jakby dławić czy przerywać, co nawet jeden z nich skwitował jako zapchany filtr.
Zatrzymajmy się tu na chwilę. I tak, gdyby rzeczywiście wszystko się na tym skończyło, że pojawił się jakiś dziwny ognik, który znikł i wzbudził zainteresowanie ochrony, to ta hipoteza moim zdaniem o pirotechnikach amatorach nie wydawałaby się taka naciągana. Ludzie mają różne rzeczy w głowie, wiecie. Okazało się jednak, co już wiemy z cytowanej relacji, że pojawienie się obiektu miało bardzo konkretne skutki i efekty. Dalej ta historia również potoczyła się dziwnie, mówi świadek. Cytuję dalej. Miałem nowy akumulator w pełni naładowany, a samochód B M W pięćset trzydzieści i przed zdarzeniem i po nim normalnie pracował i absolutnie nie miałem problemu. Dziwną rzeczą były dwa rozładowane telefony, a jeszcze bardziej dziwne było to, że obydwa były wyraźnie gorące. Zrozpaczony próbowałem uruchomić silnik, ale niestety nie było na to szans i nawet kontrolki się nie zapalały. Że mówię prawdę, potwierdzi ochrona huty, ponieważ zacząłem wzywać pomocy przy ogrodzeniu i kiedy podjechał samochód ochrony, panowie przez płot pożyczali mi kablami prądu do uruchomienia. Mój samochód był tak rozładowany, że za pierwszym razem w ogóle po uruchomieniu i odcięciu kabli zgasł, po czym musieliśmy go podpiąć ponownie. Za drugim razem wszystko się udało. Podziękowałem i pożegnałem się, ale nagle wróciliśmy do tematu tego ognika. Pan z ochrony nic mi nie powiedział, ale stwierdził, że pracuje tam już długo i niejedną dziwną rzecz widział w tamtym rejonie. Polecił, abyśmy już więcej tam nie przyjeżdżali, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy dzieje się coś niesamowitego. To tyle. Historia jest autentyczna, a ognik został ponoć uwieczniony na nagraniach ochrony huty, a także był widziany przez patrol. Panowie by to pewnie potwierdzili, jak również fakt uruchamiania mojego auta z długich kabli rozruchowych. Koniec cytatu. Pomimo prób rozeznania się w sytuacji i zdobycia kilku informacji od znajomych, którzy wtedy pracowali, choć niestety nie w ochronie Huty Częstochowa, nie udało się żadnych informacji uzyskać ani potwierdzić. Co prawda nie oznacza to, że to się nie wydarzyło. Ludzie coraz rzadziej chcą mówić o dziwnych zdarzeniach, a jeżeli już w grę wchodzi praca, to często jest to wręcz temat tabu. Pytanie, czy nagranie pokazujące dziwny obiekt pod hutą wciąż istnieje po tylu latach. Szczerze wątpię w to, ale świadek miał do przekazania jeszcze kilka dodatkowych szczegółów. Na pytanie o to, czy poczuł coś dziwnego w momencie, kiedy pojawił się ten obiekt, który przecież musiał w silny sposób oddziaływać, co odbiło się na elektronice i układach jego samochodu, no to dowiedzieliśmy się czegoś takiego. Cytuję. Poczuliśmy jakby chwilowe mrowienie, taki krótki dreszcz, ale nie wiem, czy to było spowodowane strachem, czy nie. Trudno mi powiedzieć. Natomiast zapomniałem wspomnieć o trzech szczegółach, o których przypomniałem sobie po rozmowie z dziewczyną.
Po dosłownie chwili, kiedy ten ognik zniknął, po tym jak wyszedłem z auta, wezwany przez ochronę, to będąc pod ogrodzeniem usłyszeliśmy ogromny huk. Zapytałem co to i pamiętam, że ten facet odpowiedział, że magnes puścił blachę, cudzysłów. Nie wiem, czy to ma jakiś związek ze sprawą. Wspominałem też o chwilowej nierównomiernej pracy silnika samochodu ochrony oraz o tym, że zgasła lampa przy ogrodzeniu. Dziewczyna przypomniała mi jeszcze o jakby świeżym powietrzu. Rzeczywiście było tam czuć jakby ozon, tak jak czasem po burzy, a kiedy wróciłem do auta i dotknąłem czegoś, chyba ramki w szyberdachu, złapał mnie tak zwany prąd. To znaczy, rozumie pan, przeskoczyła mi iskra z opuszka palca na karoserię. Dziewczynie także przeskoczyła taka iskra, kiedy dotknęła swojego telefonu, czy nawet mnie. Już w tej chwili tego nie pamiętam, ale może ma to jakieś znaczenie. Zapytany o to, co to mogło być, czy na przykład piorun kulisty, świadek odparł, że no raczej nie. Cytuję. Myślałem o piorunie kulistym, tylko że wtedy było dość mroźnie, nie występowały także żadne opady. Pamiętam także, że niebo było czyste. Moim pierwszym skojarzeniem, kiedy zobaczyłem to coś, była myśl, że to jakaś petarda. Przechodziła mi również przez głowę myśl, że pracownicy ochrony celem oświetlenia tego kawałka pola i lasu nieprawidłowo odpalili racę świetlną. Ale zastanawiające jest, że ja tam stałem dosłownie chwilę, a po następnej chwili pojawiła się ochrona, zarzucając mi właśnie puszczanie petard, bo rzekomo dostali o tym informację z kamer. Czyli te kamery i obsługa musieli widzieć coś wcześniej, a później zobaczyli światła mojego auta i dlatego tam podjechali. Znalazłem się po prostu w niewłaściwym czasie i w niewłaściwym miejscu. I teraz ważna sprawa, drodzy Państwo. Świadek mówi tak. Kiedy tam byłem, ochroniarz rozmawiał z operatorem tych kamer, który stwierdził, że ten ognik był przez jakiś czas przy bramie kolejowej, z drugiej strony, przy której ja w ogóle nie byłem. To już chyba wszystko, w każdym razie nie mam zamiaru tam wracać, dodał świadek. Koniec cytatu. Pojawia się pytanie, co tamtego dnia się właściwie wydarzyło. Czym był obiekt, którego oddziaływanie było tak silne, że spowodowało awarię samochodu i telefonów? Wreszcie, czy to wszystko jakoś wiąże się z innymi zdarzeniami spod Góry Ossona i Prędziszowa? Wielokrotnie w rozmowach z Grzegorzem Tarczyńskim poruszaliśmy hipotezę, że to wszystko, co się tam dzieje, może mieć jakiś związek z nieznanymi zjawiskami naturalnymi, jakimiś wyładowaniami, ziemskimi światłami, czy lokalną tektoniką, mocno przecież zaburzoną przez ogromny kompleks huty i betonowe hale w Górze Ossona. Odnoszę się tutaj konkretnie do teorii o tak zwanych ziemskich światłach, które widywane są na przykład w czasie trzęsień ziemi i wiemy, że takie zjawiska rzeczywiście występują. Natomiast one mają charakter przelotny, to po pierwsze, po drugie występują raczej w górze. Natomiast część obiektów tutaj w okolicach Prędziszowa, Góry Ossona i między innymi w miejscowości Srocko była widywana na ziemi. To wszystko mogło też w jakiś sposób wpływać na pojawienie się legend, które krążyły już po wojnie o ognikach, które były tam widywane przez miejscowych, nazywane były, z tego co pamiętam, świcokami.
No dobrze, ale skoro to wszystko wina huty, tektoniki, nacisku tych ogromnych mas na ziemię, na grunt, to co ze starszymi relacjami, takimi, kiedy jeszcze ten kompleks nie był tak rozbudowany? I co powiedzieć o tych przypadkach, kiedy obiekty zachowywały się w sposób jakby inteligentny? No nie możemy przecież powiedzieć, że jakiś naturalny ognik odpowiedział Grzegorzowi sekwencją świateł, którą on w jego kierunku nadał. Powracając jeszcze do zdarzenia z udziałem kierowcy B M W i jego pasażerki, jego dziewczyny, to według mnie szanse na to, że widzieli odpaloną racę albo coś podobnego, a następnie zupełnym przypadkiem doszło do awarii telefonu i samochodu, są niewielkie. Ale nawet jeśli uznamy, że był to jakiś błędny ognik, jak potraktować to, że pojawił się on dwa razy w odrębnych lokalizacjach, przy bramie kolejowej oraz potem tam, gdzie znajdował się świadek. Nie miało to zdarzenie więc charakteru punktowego. Mówiąc wprost, wiele wskazuje, że wydarzyło się tam coś bardzo dziwnego, zastanawiającego, ale może mającego jakieś swoje wytłumaczenie. Pewne jest jedno, pracownicy coś widzieli, nie raz, ale nie za bardzo chcą o tym mówić. I o tym wielokrotnie wspominał też Grzegorz Tarczyński. Jak zwykle czekam na wasze komentarze i relacje, szczególnie jeżeli wniosą coś do omówionych przeze mnie spraw, tak jak ta dzisiaj. Dziękuję za wsparcie dla kanału, bo to ważna rzecz dla mojego morale. Pamiętajcie, że U F O historie dopiero się rozwijają, rozkręcają. Niewykluczone, że kiedyś będą miały inną formę, bardziej wizualną. Czeka nas jeszcze wiele spotkań poświęconych U F O, ale nie tylko, bo też o to pytacie, czy kanał będzie poświęcony też innym zagadkom. Na pewno. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.